Witam was, z tej strony Kruczek, jestem dzisiaj z Adasiem
Ja i ze mną.
Siema.
i no tak, z Bartoszem. I, i, jesteś, i łowimy sobie właśnie ryby.
Elo!
Tylko że Bartosza tutaj nie ma.
A ja sobie, a ja, a ja sobie buduję latają,
Czekaj, ja ich załatwię z kamiennego.
a ja sobie buduję farmę, k- która jest na krawędzi mojego życia, dosłownie, bo mam jedno serduszko.
Właśnie cię widzimy!
Kilka razy pospadałeś.
To chce rodzinkę?
No ale ja to specjalnie, bo ja poszłem po wodę.
Szedłem. Lol. Dobra.
Poszedłem.
Dobra.
Poszedłem, się mówi.
Poszedłem,
Panie od polskiego
Fuck man.
poszedła Murzyna, zjeść kurczaka.
żygłania. Z żartem murzyna w łeb.
O!
Adaś, pożycz mi ryby! I następna rodzynka! Adaś, Adaś! Au, nie bij mnie, gościu!
To zombie!
A czy ty mnie jeszcze raz walnąłeś?
Nie, to zombie.
To twoja mama cię walnęła. Bo zjadłeś dżem. Ha.
No! Już się wywalnął z tego miecza.
Kogo?
Adasia.
Ta.
O, creepera. E, idę na niego.
Teraz taki bum, a ja jak coś wysadzić, to będę na ciebie wściekły. Ale się wystraszyłem tego zombiaka.
A ja, a ja go z tego creepera zabiłem z łuku mojego.
O, co, co, co się pchasz?
O, nie mam tylko dwie. Dobra.
Zamuruję się na to.
Przydałoby mi się bardzo poekspić.
To ex. A, wpadłem do wody.
Nie mam jak poekspić.
Będę cię łowił!
Muszę... <laughs>
Szko- ej, szkoda, że odjęli to, że, że... Szkoda, że odjęli to, że nie da się...
Ej, a wędka coś zadaje nam?
Nie.
A no tak!
O, sorry, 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 sorry.
A, a to się walnął za to siekierę. Nie, no to jest nie fair. Ty mnie bijesz.
Czekajcie, czy ja... Nie, jeszcze nie ogarnę. Już prawie ogarnąłem moją farmę. Jeszcze nie posadziłem, ale jest już gotowa. Dosłownie. Już jeszcze trochę i to.
Ja, po, ja nie wiem kogo zabić, bo mam tylko kamienny miecz i to tak na wykończeniu, że nie wiem co.
Wolę być jednak chyba siedzieć w domu.
Okej, zombiaczek jest. Gin, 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 gin. Dobra, zginęła szmaciarz. Zginął szmaciarz.
O, jak ty się odzywasz, panie Adasiu.
O fuck.
No właśnie.
Okej, zabiłem kolejnego.
Ale za, za chwilę się pojawi napis You are banned from the server by operator. Za brzydkie słowa, no.
Cicho.
Albo kicked by operator.
A ty to nie przeklinasz, a ty to nie przeklinasz.
Nie, w ogóle.
No, nie, na pewno.
Na nagraniu nie.
Łóżko! No, na nagraniu to nie powinno siadać, to jest akurat racja.
Ej, czy mogę cię bić?
O kurde, o kurde.
Nie, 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 mam jedno serduszko, nie. Bo jej itemy się wysypią. A ja nie chcę.
Nie radzę ci mnie bić.
O nie do ciebie, tylko do mnie.
Serio, creeper ich wysadził. I wszyscy się na tego creepera rzucili. A ja miałem expić. Okej. Expię siekierą.
Mam dwudziesty drugi level.
Serio, skąd? O fuck! Ale ten creeper mi zadał dużo obrażeń.
Ja tu już się przygotowywuję do mojej farmy, będę farmić farmę, bo jestem farmerem.
Macie jeden. Słabe.
Tak, bitwa nauki na pewno.
No na pewno, na pewno zaraz do ciebie będę strzelał.
O, mam ulepszanie, nie wiedziałam.
Dobra, teraz. Ej, idziemy do Netheru?
No nie wiem. A kto pierwszy wchodzi? Ja? Czekaj, ale nie mam diamentowego miecza. To dedniemy. Znaczy ja nie dednę, bo mam seta, ale... Bartosz, jakiego ty masz seta?
Ja mam, ja mam tylko żelazny miecz, ja mam tylko żelazny napierśnik i żelazny hełm.
On nie ma seta.
Aha, no to dasz, nie wiem. Jeżeli będziemy się bić z Blazami, pamiętam jak kiedyś się biliśmy.
O tak, ja też to pamiętam.
Wiem!
O, to było okropne.
Ale to było żałosne, bo my co chwilę dedaliśmy od nich i się nie dało.
No wiem. Ty, tylko ja nie ded...
No tak, ale Adaś...
Tylko ja nie dedłem, bo miałem diamentowy miecz, ale i, ale i tak później dedłem, jak wlazłem na inny komputer, to miałem lagi i dedłem.
Tak naprawdę to nawet nam nie pomógł.
No.
Tak, pewnie.
No, pamiętam jak zaczął mnie nawalać Wither Skeletor, czyli
A
O,
wie...
ten, no.
też.
szkielet Wiedźmin, oni są najgorsi. Znaczy, to jest...
Ja naprawdę nie mam żelaza.
To jest czarny szkielet.
A no tak, a nie mam, mam nawet sporo, więc nie, okej.
Mam mało życia, help me!
Robię sobie żelazny miecz. Robię sobie żelazny miecz, dobra.
Mam tyle tych ziemniaków, że chyba nawet by się mi przydało trochę ich upiec.
Ja, ja mam tylko sześć ziemniaków, ale one są na farmę.
Dobra, odkładam niepotrzebne rzeczy, które teraz mi się nie przydadzą. Łuk sobie wezmę tak na w razie czego, drewno też. No i żelazo.
Co wy na to, aby z rankiem wyruszyć? Ej, śpimy?
Dobra, to idziemy do netheru.
Czekajcie.
Nadchodzi dzień, więc nie ma co.
Ale ja już śpię.
No.
Więc pójdziemy wtedy do Netheru.
No
Ale czekajcie, ja, ja, już, ja już kończę siać moją farmę. Pierwszy rząd farmy. O, już jeszcze mam trochę pszenicy. Ej, d- potem przydałoby, chciałbym, żebyście potem jeszcze trochę przynieśli, jeśli byście mogli. Masz?
Dobra, nie mam co spać, już jest dzień. Chodźcie, zbieramy się do Adasia.
Czekajcie, nie, bo ja nie, nie mam jedzenia.
Aha.
A macie wy jakieś jedzenie?
A, a u, u mnie jest nether, więc do mnie, Bartosz. Może, możecie się oboje tepnąć do mnie, bo u mnie jest nether.
Ej, a dacie mi jedzenie.
Serio. Mam pół serduszka.
No to coś je. Dobra, ja ci dam. Bartosz, do mnie, ja mam...
Albo nie, nie, czekaj, nie, nie mam arbuz.
Bartosz! Nie, do, do mnie natychmiast.
Zapomniałem. Mam arbuz, mam arbuzy jeszcze.
Do...
O, naprawdę nie wiedziałem, że w drugim piecu mam pięć steków, ale je sobie włożę do skrzynki.
Serio?
Czekaj, muszę odłożyć moje, większość moich rzeczy do...
Jakby coś, e, zabierzcie sobie mleka, bo ja tam niedaleko widziałem krowy.
Czekaj.
Ale przecież my idziemy na wyprawę gdzie indziej.
Do netheru.
Czemu?
No właśnie. Aha, e, i u mnie jest nether. Jeszcze raz powtórzę.
Ja o tym wiem.
Tak, bo Michał...
Dobrze, już Adaś, Adaś akceptuj ten.
A, giń, szkieletonie! Jakiś tu jest szkielet ze złotą zbroją. To było nie fair. On złota zbroja, ja żelazna.
Dobra, e, masz e, tyle.
A jedną skrzynkę zrobić.
Bartosz, nie, nie otwieraj tego, masz to.
O, ziemniaki.
Lecę!
Aha, e,
Wezmę jeszcze trochę od ciebie marchewek, bo mam mało, bo...
ale je posiej, okej?
Siema, jestem.
Nie.
Mam...
Wiesz, jaką ja mam bidę u siebie?
Dobra.
Dzięki, że mi daliście te rzeczy, bo bym był tak...
Bartosz, trzymaj e, łuk jakiś.
O, dzięki.
Dobra, ja zabrałem dwa wiaderka. E, dwa na wodę zabiorę.
A, jeszcze mam dla ciebie ten kilo. Mop. Spawner.
No, dzięki, wiesz?
Dobra, chodźcie, idziemy.
O, mocne.
Chodź.
Czekajcie, wezmę, we, wezmę jeszcze dla nas arbuzy.
Dobra.
Arbuzy, arbuzy mogą się przydać, bo jest ich dużo, ale może mają mało głodu, ale jest ich dużo.
Ja już mam. Musimy otworzyć ten portal. Chodź, Bartosz, bo czas mija.
Dobra. Oj, czek, oj, sorry, coś rozwaliłem. E, już. Dobra, mam... Czekaj, jeszcze wezmę ziemniaki dla nas.
Bartosz!
No.
Chodź, Bartosz, mam dla ciebie miecz.
Ja, ja, ja wziąłem, ja wziąłem cały stak. Ja,
Trzymaj, mam miecz dla ciebie żelazny e, pogromca nieumarłych.
O, dzięki.
ja wziąłem cały stak tego, chodź! Nie zajmę się tobie.
Dobra, już mam, już mam trochę ziemniaków.
Ja mam,
Ja
Chodź.
ja mam trzy pieczone ziemniaki.
ale ogólnie
Ej, dajcie mi coś do jedzenia, jakieś pieczone, bo mam tylko trzy.
Dobra, e, raz.
ja, ja mogę ci dać pieczone, ja też mogę ci dać.
Dzięki.
Ja ci za to...
Okej, dobra, e, kto pierwszy wchodzi? Na pewno nie ja.
Ej, Bartosz mi wszystko zabrał.
Na pewno nie ja wchodzę pierwszy, czyli...
Ja nie wchodzę.
Adaś, Adaś nie, na pewno?
Dobra, dobra.
Wszyscy naraz! Dawaj, wchodzimy. Trzy, dwa, jeden.
Trzy.
Wchodzimy!
Nie. Ej, Adaś, ja, nie ja pierwszy, Adaś... O, serio, jesteśmy w Netherform. A, witaj w Nether. Ej, dlaczego nie użyliśmy komendy Nether?
Nie wiem.
O,
Gdzie jestem?
Gaz, gaz nas napieprzają.
o, hello.
Czekaj.
O, fuck!
<laughs>
Uwaga!
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Ej, to jest netherowa forteca.
Baw się dobrze, mucha, haha. O fuck!
Ała, to we mnie przywal... przejebało.
O fuck! Ja... O fuck, nie, nie.
Ja to sobie to...
On się na ciebie uparł.
To trzeba odpierać te, te, te hultaje. Ty nic ponił ruski, jak ci kurna widzisz, odbiłem.
O!
O, Bartosz, nie dostawaj.
Dobra, dawaj, uciekamy, uciekamy!
Ale...
Odbi odbijam pociski, bo ja grałem w paintballa. Odbi... Aha, boli mnie tu.
Dobra, idziemy. Ej, a gdzie my idziemy w ogóle?
Tak.
Tam, tam idziemy.
Ej, tu się nie da biec.
O, tu kiedyś się da.
Czekajcie, musimy pozbierać sobie na pamiątkę, na pamiątkę nauczymy.
Ej, nie bijcie tych pigmenów, please.
Okej, zacznę je bić.
<laughs> Ja też. Nie, żartuję.
Czy ten gaz za nami idzie? Portal! A, on działa, na szczęście. Już myślałem, że się wywalił.
Ale to by było chore, ale i tak możemy się tepnąć na spawn. Ej, dlaczego nie użyliśmy komendy Nether? O, lawa! Michał, lawa!
Wow!
Jaka szmata!
<laughs>
O fucking! Nie, zapomniałem, że tu nie można tego wylewać.
To woda nie działa! To woda nie działa!
Ja pierdolę, chuj.
Ale...
Ej!
Ej, tutaj jest twierdza, to chyba tak tam, gdzie były te blazy.
O.
Ej, dlaczego jestem taki wolny? Kurde, oszaleję.
<laughs> Dawać, jak tutaj zeskoczymy, to już będzie.
Ej, no ej, znasz, ej, wiecie, ej, pozbierajmy sobie trochę kwarcu.
Ja już po kwarcu, a, ale mm, może glowstone'a bardziej.
Dobra, to wy sobie, ja, bo ja nie mam jeszcze w ogóle kwarcu, więc...
Dobra, ja też sobie zbiorę.
O, jak to, jak ten kilof diamentowy jest! O, jak on szybko tutaj kopie!
To jest chore, Michał, patrz, jak to szybko kopie.
No.
Netherrack najszybciej się.
No. Ale mam lagi przez to.
Ej, dlaczego się, dlaczego wypadają niby antak, bo tu jest jedwabny dotyk. A to będzie potem trzeba po... Wy,
Patrz, jak to ona szybko kopie!
Ja też.
<laughs>
Ej, ten pigment mnie atakuje.
Tak? To nie dobrze.
No nie, Bartosz!
Ej, co to jest?
Kubek.
Tak szybko, tak szybko nawalam tym, że... A, to, to tak robi, to tak robią w netherze ścieżki.
No, wie się, weź jak to szybko weź.
Łaha! Jaki szybki!
Ale, ba- ale nie, nie marnujcie kilofu.
O, ja byłem trochę.
No, ale... No ja też!
Ale na, wiecie... Ej, chodźcie, chodźcie tam, gdzie był ten widok.
Ja też zmarnowałem troszkę.
Kurde, ten piesek już mnie już denerwuje. Będę...
<laughs>
Ej.
Ej, czy ja słyszę slajma?
Szla, a tego.
Ej, tak. Ej, w ogóle...
Dawaj, schodzimy na dół.
Czekajcie, ja w ogóle nie mam wyłączonych dźwięków, Mike. O, już słyszę Ghosta.
Mam nadzieję, że tutaj go nie ma, bo jak nas teraz strzeli. Chodźcie na dół, Adaś!
Dobra, już idę.
O fuck! Bartosz, nie! O fuck!
To są pigmeny, nie atakować ich.
Dobra.
Ej, ja też przesuń się.
Atakuję ich. Czemu one do ciebie idą?
Wiecie co, ja na, na wszelki wy, wypadek wezmę sobie pod ósemkę kwarę to.
Ej, atakujemy je? Mamy szanse duże.
No nie, nie!
No dobra, ale musicie się zbić na trzy kratki, bo oni z dwóch zrzucają.
Mamy po piasku dożrać.
Nie, nie, no, nie, nie za dużo, Michał. Trzy wystarczą.
Jak to szybko kopię?
Ja nie mogę go pobić. Pobijcie ich, bo...
Nie mogę!
<laughs> Za wysoko.
Nie jesteśmy za wysoko, a daliśmy się nie obniżyć. A nie podwyżyć! A, dawaj, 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 dawaj!
E, ja...
Walnąłeś się?
Co?
E, ta, walnąłem już.
O, Bartosz!
E?
My już jesteśmy na górze.
Dopiero teraz? Ej, tam jest ghost!
Czekaj, tylko wie...
Ej, no...
<laughs>
Wyjdź, wyjdź!
No wychodźcie, zrobię wam drogę.
Adaś, wyjdź, bo mi będzie pisało z... Ale już okej.
No już wyszedłem.
Ej, jesteśmy chyba w pułapce. Oby, tam jest lawa! Nie, proponuję nam tam nie iść.
Ej, wycofujemy się, klepa, klepa.
O fuck!
<laughs> Mówiłem!
Ja prawie wyszłam z... O fuck! Zabij to coś.
Lawa! Spadłem tu. Ej, tam są następne!
Ej, Adaś, zobacz, czy się wkurzą.
<laughs>
Nie, dlaczego ja?
Siema!
Nie wiem, bo masz jak sobą zbroję.
Ej, Bartosz!
Idą,
Ej, ej,
idą do nas!
Ej, ja idę do po glowstone.
Dobra, to chodź. Ej, to jest jak w Skywarsach.
Tylko ty...
no, ja.
Zamiast nicości jest lawa i pigment.
Ej, ale musimy tego skillofa, z tego kilofa, dobrze, bo będzie cały blok wypadał, no. Zaczekajcie, musimy to najpierw pobudować.
No. Ej, ja też chciałem.
O, <laughs> Adaś!
Debilu!
Sorry!
Debil siebie!
A chciałem!
Biegnę! Adaś!
Biegnę, jestem!
Lol, lol, wyszedłem przez przypadek. Ej, nie, no weź, to było chamskie.
A ja to zrobiłem niechcąco!
Ej, czy tamto gówno ma... O, tamto gówno się...
Chciałem sobie wykopać glowstone'a. A!
Oddałem ci, sorry. Ale mam mało życia, mam strasznie mało życia.
Ej. Chłopaki, chłopaki, on mnie zabił.
God, dwa serduszka, naprawdę.
Ale się wystraszyłem! Ale się wystraszyłem! Pisz home, szybko, pisz home!
Dobra. Jestem.
Nie no, ludzie! Dobra, wszyscy...
To była masakra. Ej, we, wiecie, on mnie wziął na trzy hity, Pigman.
Wszyscy...
No bo on miał zenchantowany miecz.
Ej, chodźcie wszyscy na spawna, wszyscy na spawna!
Czeka, czekajcie, ja tylko zasieję moje nowe...
Ale chodźcie, musimy się pożegnać. Adaś jest.
Czekajcie.
Chodźcie na ten most.
Dobra, już, już tylko sieję. Już ostatnia marchewka.
<laughs> Ja go widzę.
I jeszcze, dobra, już tepam się.
Ja mleko miałem na wszelki wypadek.
Spa.
Ja co? Chodź, Bartosz, tutaj do nas.
Ej, ej.
Jesteśmy na mostku. Dobra, patrzymy się tam. Więc e, ja kończę, <laughs> jak widzicie. Oni się jak zawsze biją. Więc na dzisiaj kończymy to. Ej, gnoj walą. Cześć. Nie, to ja w to nie wierzę.